Cześć. Antigua. Cudowna rajska wyspa Antigua und Barbuda. One są zusammen, czyli razem. Antigua, angielska, to znaczy pod brytyjskim butem, ale już niedługo ma się wyzwolić. Chcą ogłosić niepodległość. Fajni ludzie, naprawdę mega kozacki klimat. Ceny jak w Europie. Fajne miejsce do mieszkania. Jeżeli możesz zdalnie pracować, to super rzecz. Antigua. I tu się kończy 3-miesięczny rejs po oceanach. A wczoraj goście, którzy już parę razy byli na żaglowcu, więc znają się z ekipą zarządzającą żaglowcem, powiedzieli, że już szykują się na Pacyfik, czyli kto wie, kto wie. Może niedługo będzie Pacyfik. Spełniajcie swoje marzenia. 28 stycznia, Antigua and Barbuda. Dwie wyspy, ja jestem na Antigua. Idę właśnie do taksówki, którą zamówiłem dzień wcześniej. Jadę na lotnisko, bo mam lot do Nowego Jorku, z Nowego Jorku do Monachium i z Monachium do Berlina.
Can I sit over there? No problem? No. I want to record something.
No problem.
Thank you. No, sir, I'm Martin. I'm not sir, I'm Martin.
You just come, uncle. Martin, you say your name is?
My name, Martin. Actually, in Poland, we say Marcin, but it's the same like Martin. That's why I said Martin, because it's international, you know.